Stres może wpływać na wypadanie włosów?
Ależ oczywiście, no tutaj stres bardzo mocno działa i w pewien sposób uszkadza nam mieszki włosowe, więc tutaj to wypadanie w okresie stresowym jest takie nagłe. Tutaj mówimy, nawet można łączyć z łysieniem telogenowym. Widzimy w krótkim okresie czasu dużą liczbę wypadających włosów, natomiast najczęściej i najłatwiej jest temu zapobiec, no ciężko tutaj mówić o zapobieganiu, natomiast dużo łatwiej jest nam przeprowadzić klienta, klientkę przez ten proces w miarę szybkimi efektami.
No tak, bo jak tu powiedzieć komuś, nie stresuj się.
Dokładnie.
A czy niedobory witamin, minerałów też mają wpływ na wypadanie włosów?
Oczywiście, oczywiście. Tak naprawdę jesteśmy takim teraz społeczeństwem niedoborowym niestety. Nawet odpowiednio skonstruowana dieta, dobór odpowiednich makro i mikroelementów nie zawsze jest w stanie zapobiec tym naszym niedoborom, więc tutaj już się kłania odpowiednia suplementacja celowana, nieprzypadkowa. Każdy jest inny i tutaj trzeba zawsze podchodzić indywidualnie, a nie brać co popadnie, więc to jest bardzo kluczowe.
Czyli tutaj mamy tak naprawdę stres, niedobory witamin i suplementów, no i oczywiście różnego rodzaju choroby o podłożu autoimmunologicznym i nie tylko.
Autoimmunologiczne.
Tutaj musimy patrzeć na to właśnie, jaki powód jest tego wypadania, dobra diagnostyka i odpowiednie leczenie.